Witam Was bardzo serdecznie w tym jakże cudownym dniu dla każdego fana Chainsaw Mana. Dzisiaj dość nietypowo, bo nie jest to unboxing mangowy, ale troszeczkę z mangami związany, ponieważ mamy tutaj dosyć dużego kolosa, który jest zafoliowany. On tak mniej więcej do mnie przyszedł, gdyż jest to prezent urodzinowy, niedawno miałem urodzinki. I zobaczymy, co się pod nim kryje i razem z Wami to otworzę, przedstawię wszystkim, całemu światu, jak i samemu sobie, co tutaj jest. Domyślacie się, po niektórzy z Was, po kształtach i kolorach. Zobaczymy, czy trafiliście, bo będziemy teraz to odpakowywać. To nie będzie trudne, bo ja już to troszeczkę pomogłem, żeby nie było aż tak ciężko. Jak widzicie, folia bąbelkowa oczywiście jest to Chainsaw Man. Denji w swojej pełnej krasie. Mamy tutaj elementy, które zaraz połączymy, ale jak możecie już zauważyć, jest to potężna figurka, którą otrzymałem w prezencie. Widzicie, to jest takie masywne, ogromne. Tu krew jeszcze ze spodni wyciągająca się. No, coś cudownego. Naprawdę fantastyczna figureczka. Nie wiem, gdzie ją postawię, bo na półce to się ona na pewno nie zmieści. Możecie zobaczyć sobie, jak tutaj ząbki w ogóle tego Denjiego wyglądają. Fajnie to wszystko śmiga. On też spoko wygląda. Fajnie, że ten krawat mu tak lata, jak jakiś taki jęzor. Zakrwawiony cały. No ale zobaczymy, jak w pełnej krasie. Tutaj jakieś jelitka macie, widzicie. Tutaj są krwi wyskakujące z posoka, <laughs> po prostu z ziemi. Ale no mamy tu jeszcze takie elemenciki. Elemenciki, jak na przykład rączki. Można zobaczyć w pełnej krasie rączki, które zaraz będziemy łączyli całą piłę. Fajnie to jest zrobione w ogóle. To jest takie trochę na sztywniej. Oczywiście to nie jest aż tak sztywne, ale trochę na sztywniej. Fajnie to jest zrobione ogólnie. No i tutaj druga rączka. Dużo się nie różni, bardziej te jakieś flaki chyba w rogu Denjiego. Tu jeszcze jakaś piła jest osobna, którą będziemy ogarniali, gdzie to włożyć, bo nie mam bladego pojęcia, będę szczery. I jedna jebitna krew, którą już wiem, gdzie to włożyć, bo tutaj, jak możecie zauważyć, jest coś takiego jak tutaj takie o, dziurka po prostu i myślę, że to będzie tutaj. Zaraz zobaczymy, czy mam rację.
Mogę nie mieć racji oczywiście. Ale jak ja nie mam racji, to kto miałby mieć rację, prawda? Nie ma mądrzejszej osoby na tym kanale. W świecie mangowym. Ja no, w świecie mangowym się to znalazł. O, siedzi. Zobaczcie. O, taki bydlak. W ogóle teraz zauważyłem, może wy wcześniej, tutaj jest jakiś dinozaur. Dinuś. Ha! Śmieszne. Może jeszcze takie są tutaj jakieś inne. Przyjrzyjmy się. O mój Boże, jestem ślepcem. To jest jakiś ziomeczek. To jest ziomeczek, który został zdekapitowany. Tateo, to jest jego krew. Boszu. To się nie skapnąłem, że on stoi na jakimś typeczku i tu nogę chyba jego widzimy. O, tutaj. Ha. Tu flaki jakieś widać, o. A to jego flaki pewnie. Ej, to się rusza, zajebiście, powiem wam. Takie, że to nie jest przytwierdzone. Fajnie to jest zrobione. A w ogóle dół, do dół to ochrona. Czaszeczka. Dół to nie za bardzo taka, no puste w środku. Ale to dość solidne. Okej. Tak to się prezentuje. No i teraz musimy jakoś zamontować te uchwyty na rączki. Komisyjnie to zrobić. Zgaduję, że lewa ręka do lewej ręki. O, coś siedzi, siedzi. Siadło. Siadło, moi drodzy państwo. Mogę to trochę tak manipulować? Nie za bardzo. Dobra. Jest pierwsza rączka. Druga rączka. Siedzi druga rączka jeszcze lepiej. Wow! Ale fajnie to wygląda. Musicie przyznać. Taka giga figurka, ładna bardzo. Ale pytanie, co z tym? <gasps> Czy to jest do głowy? Chyba nie. To co ja bym z tym zrobił? Ktoś ma jakiś pomysł? Że zdaje, że to powinno być do głowy. Taki róg, będzie jednorożcem.
Gdzie indziej można mu to, no nie będziemy w takie miejsca wkładali, ale gdzie to można mu więcej włożyć? Wydaje mi się, że to do głowy powinno być, no. Tylko to jest takie, nie wiem, dziwne trochę. O! Coś siadło. Jednorożec! Oh yeah! Chyba prosto powinno być. Tak mi się wydaje. O, tu gorzej siada. O, coś takiego mamy. To jest moja inwencja twórcza. Denji z rogiem. Dajcie znać, co sądzicie. Czy kiedykolwiek mieliście tak wielką figurkę? Pewnie za milion szekli, których ja nie wydam. <laughs> Żeby się usprawiedliwiać. Wcale nie mam kolekcji mangowej, która jest warta kilka tysięcy. Tak. Także tak będę się usprawiedliwiał. Ale no ładna jest figurka. Tutaj widać, że odprysło coś niestety. Taki mankamencik. Farba nie trzyma. Skąd dziś się weźmie farbę i poprawi. No to wszystko. Dajcie znać, czy też macie taką figurkę, albo czy jesteście fanami Chainsaw Mana. Jestem wielkim do 11 tomu. Potem się manga popsuła i nie widać poprawy za bardzo. Więc komentarze są wasze. Jeżeli się podobało ten krótki, urodzinowy unboxing figureczki podobał, to łapeczka w górę, subskrypcja po więcej, bo wielu z Was ogląda, a nie subskrybuje, a subskrypcja nic nie kosztuje i takie krótkie, fajniutkie materiały mogą do Was zawsze wpadać co niedzielę, także zachęcam bardzo serdecznie. Do zobaczenia w innych materiałach. No i cześć, pa!